Kompleksy, których już nie mamy.
Kompleksy, których już nie mamy. Mam bardzo szerokie barki i że mam grube ręce. Aktualnie to nie jest mój kompleks, tylko aktualnie jest to najlepsza rzecz w moim ciele, bo to pomaga mi robić nieskończoną ilość fajnych rzeczy na kole.
Moim kompleksem był mój wzrost. Ja zawsze miałam wzrost hobbita, nadal mam 1,60 m mocne, ale teraz bardzo to lubię.
Ja Ci zazdroszczę tego wzrostu.
Wiecie?
Ja bym się chciała zamienić, chciałabym mieć Twój wzrost.
Bo teraz mam taki, że to jest taki cute.
No to jest mega nieduży, jak ja bym wymiatała na kole. I zawsze myślałam, że mam mega, mega grube nogi i one tak bardzo widać, że one są takie mega, mega grube. No i one nie są po prostu grube, tylko one są dopasowane do mojej sylwetki. Moja cała sylwetka jest taka i one są proporcjonalne do mojej sylwetki. Może jakbyś ty je miała, to może by nie było do końca dobrze.
Moim kompleksem, którego się też pozbyłam, to jest to, że myślałam, że właśnie moje nogi są grube, a szczególnie łydki.
Właśnie ja ci zazdroszczę.
Łydki.
Nie, Aga, pokaż, dobra, pokaż łydę.
No, uwaga, patrzcie, ta łyda.
No ta no kurde, jaka... Widzisz na tą łydę? To powinno być okaz w muzeum. Przecież ja nigdy nie będę miała takiej łydki.
Ale ty też masz bardzo ładne łydki. W sensie...
No nie mam takiej dużej jak ty. No to jest kawał łydy.
No ale to był mój kompleks, teraz już jest okej.
No, przeszczep łydy.
No, swoje piszcie, których już nie macie.
Piszcie swoje.